Na... Nie ważne z tu pochodzisz, nie ważne gdzie się urodziłeś Jeżeli nikt w ciebie nie wierzył, udowodnij im, że się myli Produkcja Kruszy Wchodzę w scenę jak popar rzucam swoim fanom towar Oni nudzą moje słowa, nadszedł czas by dominować W całej Polsce to nowa moda, kiedyś ciepły browar na schodach Teraz moje muza na blokach, nie straszna żadna przeszkoda I bywałam już w wielu dołach, chciałem wylać smutki na zrodach, Jak zaczęła się ta przygoda? Się nie zacząłem flexować, innym odjebało no zobacz Ja się pasją chcę delektować, Jaki YouTuber to chcą hejtować Wyjebane robię co kocham Te szare bloki nauczyły nas tu żyć, nas tu żyć Kiedyś nie mieliśmy nic, teraz robiliśmy kwit ej. A jeśli kiedykolwiek będzie zimno ci, zimno ci Zrobię z hajsu to ognisko i ogrzeję ciebie nim, wiesz ja. Te szare bloki nauczyły nas duszyć Kiedyś nie mieliśmy nic, teraz robiliśmy kwit A jeśli kiedykolwiek będzie zimno ci Zrobię z hajsu do ogniska i ogrzeję ciebie nim wiesz Wyjebane, robię co kocham Te kawałki nie są na pokaz Chowany na szarych blokach Tak się pisze moja historia Nie było siada na domowy obiad socja tak mały wciąż demotywował Bo gdzie te skrzydła świat miałem zwojować Ej, ej Marzenia małego chłopca do trwoga W nocy wołałem o pomoc do Boga Ciało już duszą to chciało się rozstać W końcu wysłuchał gdzie jestem no zobacz Teraz mam jak Pablo i skobac, Spełniam marzenia to czas by świętować ten chodź kreta jest droga Te szare bloki nauczyły nas tu żyć, nas tu żyć. Kiedyś nie mieliśmy nic, teraz robiliśmy kwit A jeśli kiedykolwiek będzie zimno ci Zrobię z hajsu to ognisko i ogrzeję ciebie nim wiesz Te szare bloki nauczyły nas tu, żyć, nas tu żyć Kiedyś nie mieliśmy nic, teraz robiliśmy kwit a jeśli kiedykolwiek będzie zimno ci, zimno ci zrobię z hajsu to ognisko i ogrzeję ciebie nim, wiesz My mieliśmy nic, nauczyły się, zrobiliśmy kwit Nie mieliśmy nic, nauczyły się, zrobiliśmy kwit, nie mieliśmy nic Nie mieliśmy nic, nauczyły żyć, zrobiliśmy kwit nie mieliśmy nic, nauczyły żyć, zrobiliśmy kwit, nie mieliśmy nic. Mm -hmm.